Witam Państwa w środę 5 lutego. Na rynkach finansowych najważniejszym tematem, jeżeli chodzi o spółki, jest wzrost wartości Tesli, która przez ostatni miesiąc zyskała prawie 100%, natomiast to są idealne warunki do tego, żeby ulica zaczęła kupować tego typu spółkę, więc zazwyczaj kiedy pojawiają się takie warunki, bardzo często dochodzi do krótkoterminowej dużej wyprzedaży i wczoraj na przykład na Tesli, przed nami jest wykres jednominutowy, doszło do sporej korekty na ponad 100 dolarów. Tesla była wyceniana w okolicy 900 kilkudziesięciu dolarów. W Stanach Zjednoczonych dużo się mówi o tym, że naprawdę nawet studenci zaciągają już kredyty i na takich aplikacjach jak Robinhood składają zlecenia na Tesli, ponieważ wszyscy widzą, w jakim tempie Tesla zyskuje i każdy chce się podłączyć pod ten silny, agresywny trend wzrostowy. Natomiast zazwyczaj w momencie, gdy dochodzi do takich sytuacji, tak jak wcześniej wspomniałem, gdzie już się mówi wszędzie o tym, że dane aktywo zyskuje, bardzo często wtedy dochodzi do takich korekt. Wczoraj na indeksach w Stanach Zjednoczonych głównie mieliśmy do czynienia ze wzrostami. Jak na razie rynki jakoś specjalnie się nie przejmują rozwijającą się historią związaną z koronawirusem. Obecnie liczba ofiar śmiertelnych oscyluje w okolicy 500 osób. W różnych mediach, może nie tych mainstreamowych, mówi się o tym, że koronawirus jednak dane, rząd Chin ukrywa jednak dane związane z koronawirusem. Sytuacja jest dużo poważniejsza. Ja też również słuchając różne podcasty ze Stanów Zjednoczonych, część osób ma lepszy dostęp do informacji i na przykład niektórzy lekarze, którzy w Chinach są odpowiedzialni za leczenie koronawirusu, chcieli nagrać różnego rodzaju filmiki, natomiast rząd Chin skutecznie zapobiega temu, aby te nagrania się rozprzestrzeniały w internecie, więc tutaj temat cały czas jest bardzo ciekawy. Wczoraj, jeżeli chodzi o operację repo w Stanach Zjednoczonych, czyli to są krótkoterminowe pożyczki dla usług, dla firm w Stanach Zjednoczonych. Mogą to być fundusze inwestycyjne, no, mogą to być banki, mogą to być fundusze hedgingowe i wczoraj operacje z terminem zapadalności do 14 dni, popyt znacząco przewyższył podaż, więc popyt był w okolicy 59 miliardów, zostało zaakceptowane 30 miliardów, więc wydaje mi się, że warto zwracać uwagę na tą kwestię, ponieważ ta wczorajsza sytuacja ostatnio miała miejsce dopiero ostatnio w końcówce listopada, więc jeżeli ten trend dalej będzie się nasilał, to być może Rezerwa Federalna będzie skłonna do tego, żeby podejmować dalsze działania, a wiemy o tym, że Fed specjalnie się nie przejmuje tym, że rynki twierdzą, że to jest kolejny program quantitative easing. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, od 9:15 cały czas poznajemy PMI dla całej strefy euro, zarówno dla Hiszpanii, Włoch, Niemiec, dla całej strefy euro, również z Wielkiej Brytanii poznamy finalny PMI dla usług, to będzie godzina 10:30. W dalszej części dnia na pewno bym zwrócił uwagę na przemówienie Christine Lagarde, które rozpocznie się o godzinie 13:15. Wiemy o tym, że ostatnie jej wypowiedzi jakoś specjalnie nie wpływały na zmienność na rynku, natomiast zawsze tutaj trzeba brać pod uwagę, że tego typu wydarzenia mogą wiązać się ze sporym zaskoczeniem. Dzisiaj również ze względu na pierwszy tydzień miesiąca poznamy raport ADP z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych. No i w końcówce dnia godzina 16 PMI dla usług ISM ze Stanów Zjednoczonych i 16:30 dane z rynku ropy. Coraz więcej mówi się o tym, że kraje należące do OPEC bądź OPEC Plus coraz częściej mówią o tym, aby ograniczyć ilość ropy na rynku. Jeszcze nie ma takich oficjalnych potwierdzeń, a tego typu spotkania są oczywiście wywołane tym, że ropa w ostatnich tygodniach wyraźnie traci na wartości, a w Stanach Zjednoczonych bardzo często mówi się o tym, że właśnie ropa to jest taki najlepszy wskaźnik do tego, żeby ocenić sytuację właśnie związaną z koronawirusem. Więc jeżeli chodzi o część techniczną, na wstępie oczywiście zerkniemy sobie na indeks dolara. Już za moment nam się zaktualizuje strona, więc wczoraj, jeżeli chodzi o techniczne aspekty indeksu dolara, indeks dolara dość dobrze technicznie się zachowywał. Wcześniej indeks dolara delikatnie naruszył wcześniejsze lokalne szczyty, natomiast indeks dolara zatrzymał się w dalszej części dnia w okolicy okrągłego poziomu 98,00. Dzisiaj w nocy mieliśmy delikatne naruszenie wcześniejszych lokalnych szczytów, więc jak na razie widać delikatną akumulację zleceń, wydaje mi się, na longi, natomiast wydaje mi się, że warto zwracać uwagę na wszystkie lokalne ostatnie minima, ponieważ jeżeli te minima będą bardziej agresywniej przebijane, to wydaje mi się, że to może rozpocząć trend silniejszy spadkowy. Niżej ważnym takim wsparciem moim zdaniem może być poziom w okolicy 97 1,85. Jeżeli chodzi o euro-dolara, na eurodolarze dalej widać bardzo ograniczoną zmienność. Wczoraj rynki miały problem z trwałym pokonaniem poziomu w okolicy 1,1055. W dalszej części dnia zeszliśmy w okolice strefy, o której wczoraj wspominałem. Rynki wczoraj przetestowały wcześniejsze minima z okolicy poziomu 1,1035. Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy w okolicy wcześniejszych lokalnych minimów. Jak na razie mamy fałszywe naruszenie dziennych szczytów, więc jeżeli ten poziom, który teraz został naruszony, będzie obroniony, wydaje mi się, że to może doprowadzić do dalszych spadków. Natomiast jeżeli na rynkach finansowych nie będą pojawiały się ważniejsze czynniki fundamentalne, to raczej na eurodolarze nie będzie większej zmienności. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, ja wczoraj na porannym komentarzu mówiłem o tym, że ten ostatni wczorajszy silniejszy ruch spadkowy prawdopodobnie to było celowe wrzucanie zleceń, które miało doprowadzić do wybicia stop lossów. Te stop lossy wydaje mi się, że zostały wybite. Kluczowym też poziomem, o którym wczoraj wspominałem, był poziom w okolicy 1,2980. Ten poziom został przebity, przetestowany i mieliśmy w pierwszym ruchu atak na dzienne szczyty. Pojawiła się delikatna korekta i w dalszej części dnia rynki zaczęły testować taką mniejszą konsolidację po tym bardzo silnym ruchu spadkowym, więc jak na razie poziom w okolicy 1,3043 jest kluczowy. Również bym zwrócił uwagę na szczyty z sesji azjatyckiej, natomiast nie trzeba zapominać o danych z godziny 10:30, które będą kluczowe dla być może dalszej zmienności na funcie brytyjskim. Jeżeli chodzi o usdcad, usdcad wczoraj przez znaczną część dnia cały czas się konsolidował. Jak na razie cały czas bardzo ważnym oporem jest poziom w okolicy 1,33. Najbliższe wsparcie okolice poziomu 1,3255. Jeżeli chodzi o indeksy w Stanach Zjednoczonych, obecnie obserwujemy silniejszy ruch wzrostowy. Być może przed momentem pojawił się jakiś news, ponieważ ten ruch wzrostowy naprawdę jest dość agresywny, jeżeli chodzi o tą porę dnia. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajsze kluczowe poziomy, wspominałem o poziomie w okolicy 3260 punktów. Ten poziom nie został przetestowany, a wczoraj głównie przez znaczną część dnia mieliśmy do czynienia z bardzo silnym ruchem agresywnym, parabolicznym. Więc jak na razie wydaje mi się, że gdyby te wzrosty dalej miały zostać utrzymane, to prawdopodobnie kolejnym targetem na S&P 500 może być poziom w okolicy 3325 punktów. Gdyby doszło do korekt, oczywiście pierwszym poziomem, na który bym zwrócił uwagę, to będą poziomy w okolicy 3307 punktów i niżej okolice 300 punktów. Więc jak na razie wydaje mi się, że w Stanach Zjednoczonych cały czas trwa dodruk pieniądza. To cały czas wpływa na to, że indeksy w Stanach Zjednoczonych zyskują. Jeżeli chodzi o DAX-a, na DAX-ie obecnie również obserwujemy silniejszy ruch wzrostowy. Wczoraj przez cały dzień mieliśmy do czynienia z bardzo silnym, agresywnym ruchem parabolicznym. Jak na razie takim pierwszym oporem może być poziom w okolicy 13 343 punktów, bądź też wyżej okolice 13 400 punktów. Jeżeli chodzi o dolar, jeżeli chodzi o Australijczyka, wczoraj też wspominałem o Australijczyku. Wczoraj miałem zaznaczone dwa kluczowe poziomy. Pierwszy w okolicy 0,6707. Wczoraj wspominałem o tym, że jeżeli ten poziom zostanie obroniony, to być może dojdzie do odwrócenia silniejszego ruchu spadkowego. Pierwszy kolejny opór został przebity dzisiaj podczas sesji azjatyckiej, ładnie przetestowany okolicy 0,6724. No jak na razie, głównie ze względu na to, że indeksy w Stanach Zjednoczonych zyskują, mamy odwrócenie tego silniejszego ruchu spadkowego. Pierwsze takie potencjalne opory w okolicy 0,6776, wyżej okolice 0,68. Wczoraj również ze względu na to, że mieliśmy dość agresywny napływ kapitału do ryzykownych aktywów, wczoraj wydaje mi się, że została zredukowana znaczna część pozycji na złocie, więc zawsze jeżeli mamy wyznaczone kluczowe poziomy na złocie, wydaje mi się, że w takich warunkach powinniśmy zwracać uwagę na indeksy, ponieważ zazwyczaj w takich dniach jak wczoraj te dni są potwierdzeniem tego, że zazwyczaj jeżeli dochodzi do większego napływu do ryzykownych aktywów, to aktywa uważane za bezpieczne przez inwestorów wtedy tracą na wartości i wczoraj właśnie mieliśmy dokładnie taki scenariusz. Więc jak na razie na złocie jesteśmy w okolicy pierwszego potencjalnego wsparcia 1552, natomiast w najbliższych godzinach głównie bym zwracał uwagę na to, co będzie się działo na indeksach. Jeżeli chodzi o ropę, ropa pomimo tego, że wczoraj w indeksy w Stanach Zjednoczonych zyskiwały, ropa cały czas traci na wartości, więc tak jak na wstępie powiedziałem, wydaje mi się, że rynek ropy jest najlepszym odzwierciedleniem tego, co może się wydarzyć związanego z koronawirusem, a tutaj mam na myśli oczywiście spowolnienie gospodarcze w Chinach. Również mówi się o tym, że import, eksport do niektórych krajów azjatyckich, między innymi do Wietnamu, może zostać wstrzymany, a to moim zdaniem cały czas może ciążyć na rynku ropy, więc jeżeli kraje OPEC dalej będą dyskutować, widzieć przede wszystkim to, że ropa traci na wartości, to być może niedługo poznamy szczegóły dotyczące tego, w jakich ilościach kraje OPEC mają wstrzymać się z wydobyciem ropy. Więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do jutra.